Jest! A!
Na cykadę?
Słuchajcie, cieszy niesamowicie taka, taka rybka. Uuu, ale klamot. <laughs> Ale klamot. Uff. Tutaj pokażę dla widza. Zobaczcie, jaka ryba. Niestety nie mam miarki. Musicie wybaczyć, ale na oko tutaj komisyjnie z kolegą pod osiem dych, jak nic. Piękny, gruby. Uff, leć mordo do wody. Dzień dobry, witam Was w kolejnym materiale na kanale Wędkarski Instynkt. Tym razem nic nowego. Jestem ponownie nad Wisłą w pogoni za boleniem. Słuchajcie, e, ja byłem już jeszcze jak było ciemno i e, na cykadki nic. Próbowałem sobie e, łowić na topwatery i słuchajcie, miałem pięć wyjść. Dwa razy miałem rybę na kiju, jedna ewidentnie nie wcięta, druga wcięta, ale nie wiedzieć czemu wpadła. Miałem ją ze trzydzieści sekund na kiju. No i niestety tak bywa, taki sport, ryba też ma szansę wrócić do wody, znaczy też ma szansę wygrać ten hol jak najbardziej. Tym razem ryba wygrała. Ja będę dzisiaj próbował co, no bić rekordy. Mam nadzieję, że mi się uda i mam nadzieję, że miło spędzicie podczas oglądania kolejnego naszego materiału, więc zapraszam. O, nie trafił. Chodź tu, mordo. Ale nie jest podczepiony, tylko zapięty pod ryjek. Chodź tu. Ajajaj. Dlatego taki silny. Strzał był nieziemski, słuchajcie. O, jaka silna ryba. Chodź tu, bo ja nie chcę cię spompować, żebyś odpłynął, mordo. Ile to ma siły, słuchajcie.
O, wypadł mi z podbieraka. Chodź tu. No i jest pierwsza rybka dzisiaj. <laughs> Pięknie. <laughs> Słuchajcie, niesamowite. Jest pierwsza rybka. Super, że się udało przychytrzyć. Nie wiem, czy uda się wam pokazać, ale miałem trzy wyjścia do topka, z czego dwa skuteczne, w sensie zassał. Jeden, jedną rybę już miałem dobre z trzydzieści sekund na kiju, ale się wypiął. Z tego morał taki, że trzeba je, trzeba je e, mocno wcinać. Ja nie mam zbyt dużej e, praktyki, jeżeli chodzi o topwatery. E, no ale pięknie. Pięknie jest. Dobra, puszczamy rybkę. Piękna, silna, gruba rabka. Mordo, ale się spompowałeś. Ach, poszedł pięknie. Pięknie poszedł. A, chciałem ci powiedzieć, że żeby w miarę wcześniej e, kabłąk zamykać i zaczynać wcześniej kręcić kołowrotkiem, wtedy on ładnie wychodzi do wierzchu.
Na razie to się ładnie poplątało.
Widzisz, przestawiły się chyba, albo nas zamknęły mordy na razie. Ale będzie przepływał to za... O, jest!
Jest. Jest. Na trzy razy.
Widzisz, pięknie. Kamerę masz włączoną?
Nie.
To włącz.
Nie włączę teraz. Dlatego nie włączę.
A.
Ale trzy razy było brane.
A, ja mam włączoną, pięknie. To będzie ładna ryba. <laughs>
Na razie nie zaczepię go.
No bo...
Nie mogę jej podnieść. Zobacz.
No dobra, pompuj. Nie ma co się, wiesz. Chodź tu do mnie, do klatki i ci zaraz podbiorę. A to jak będzie ładna ryba, to będzie... No jak mordzia, żeby wyholować rybę, trzeba ją holować. Dawaj, dawaj, śniadania nie jadłeś? No i pięknie, widzisz, znowu pod, pożyczony wobler. Wiesz, to może być gruba ryba, bo to zazwyczaj grube ryby. Ładny boleń. Ośmiu może nie ma, ale siedem ma. Na początku. Ładna ryba. Piękny boleń. Ładna ryba. Dawaj go. Dawaj, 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 dawaj. One są mega silne, stary, ale pięknie zapięty. No to siedem dyszek jest.
Uhu! Dziękuję panu. Na trzy razy było branie.
Proszę bardzo. No i super. Brawo.
Teraz zrobimy zdjęcie stopkiem.
Brawo.
Dziękuję.
Brawo, Kamil. Dobra, to ja się biorę za łowienie.
No.
Dasz sobie radę?
Powinienem.
Nie no, ładna ryba. To już jest takie siedem dyszek. Jest. A.
Uuu, na cykadę?
Tak, ale przewiniętą.
Przewiniętą.
Bo czułem i zacząłem, wiesz, podszarpywać.
Brawo, Tomek.
Ale pięknie wyskoczył.
Brawo.
Ale nie za duży.
Ale jest.
No ale jest. No tak, a co on sobie nie poradzi? Tylko żeś polazł mi, człowieku, tam daleko z tym podbierakiem. Muszę tam iść. Chodź tu. Działa. Ale fajna rybka. Nie za duży, taki sześćdziesiąt parę centymetrów, ale słuchajcie, cieszy niesamowicie taka, taka rybka.
Nie ma, bo byłem parę dni temu i... Kiedy byłem? W tamtym tygodniu byłem. No jeszcze ich nie ma, nie? Tam, gdzie powinny być.
No dobra, ale już kontakt był.
Formen to kiedyś do mnie tutaj przyjechał.
Tak?
No, kiedyś tak się zaczynałem za tymi boleniami mocno, nie?
To ja mu powiem dzisiaj, że kolego za sandaczem, yy, że za sandaczem to szkoda w ogóle jego prądu, nie?
Tak. Raz, że jest za wcześnie, dwa to jest ich bardzo mało. Był taki moment, że
Jest. O, mamy chyba rybę kolejną życia. O, będzie kaban. O, panie. Fajnie by... Uła. Pięknie zebrał z kantu. Co on tak wali? Nie boli. Taki siedemdziesiąt. Tak. Na rozgrzeweczkę. Pięknie. Uuu, ale klamot. <laughs> Ale klamot. Uff. Ale klamot. Będzie pod osiem dych. Ua. Akurat mi dupę zawracają. Będzie pod osiem dyszek. Ale rybsko. Może mieć osiem dyszek. No, siedemdziesiąt. Nie no, ma. Przepraszam cię. No, siedemdziesiąt pięć może mieć. Go tutaj pokażę dla widza. Zobaczcie, jaka ryba. Niestety nie mam miarki. Musicie wybaczyć, ale na oko tutaj komisyjnie z kolegą pod osiem dych. Jak nic. Piękny, gruby. Uff, leć mordo do wody. Piękna ryba. Jest. Dziękuję. Uff. I w sumie o to chodziło.
Jest kolejna rybka. Pięknie zebrał. Czy da się wyholować? Też będzie... Oj, oj, oj. Mam nadzieję, że się uda wyholować. Pięknie zebrał. Niesamowite. Uła. Ale to jest potęga, słuchajcie, coś niesamowitego. Uuu, też będzie pod... Piękna ryba. Uła. Uła. Uła, chodź tutaj. Sorry, muszę tu. Ciekawe, czy będę widoczny, ale... Ajajajajajaj. Oj, to też będzie gruba ryba. Ojej. Dlaczego ja nie mam miarki? Mogę być sam sobie winny, ale to będzie, myślę, że, że będzie widać.
Uła. Kolejna ryba pod osiem dych. Naprawdę, serio. Piękna, gruba ryba. O mamo. Ojej. O matko. Jaki klamot, słuchajcie. Naprawdę. O, jaka łopata. Serio, mówię wam. Uff. O Jezu, jakie karpisko. Niewiarygodne. Ciekawe, czy mi się zmieści do podbieraka. Całą cykadę ma zeżartą. Ledwo mi się zmieścił. Nie chce mi się zmieścić do podbieraka jest. O kurde. O człowieku. Jaki gruby boleń. O matko. Uff. Nie no, ten to już ma grubo ponad osiemdziesiąt centymetrów. O matko. Nie no, dlaczego ja nie mam miarki? Będę go przymierzał do wędki. Słuchajcie. Zobaczcie, ledwo mi się w podbieraku zmieścił. O matko, jaki gruby, wielki. To będzie z osiem pięć centymetrów, nie wiem. Dobra, zaraz się biorę za robotę. Dobra, puszczam go, słuchajcie. Muszę go już wypuścić, bo trochę za długo to trwa. Ale piękna ryba, zobaczcie. Ogromny. Ogromny jest ten boleń. Nie tylko tam wypuszczę. Uff. A jaki ma pysk wielki. Leć, mordo. O! Jest. Pięknie odpłynął dostojnie. Coś niesamowitego. Jest! Jest! To była życiówka, słuchajcie, na pewno był większy od tego osiem jeden. Widzę po podbieraku. No niestety dzisiaj nie wziąłem miarki, moja strata. Jedna ryba pod osiemdziesiąt centymetrów, druga grubo ponad osiemdziesiąt centymetrów. Przeprosiak. Niesamowita ryba, niesamowicie się cieszę, ale nie to się w życiu liczy, nie centymetry. I tak będzie widać na zdjęciach i na filmie, że to była bardzo gruba ryba. Nie wiem, ja obstawiam, że grubo ponad osiemdziesiąt centymetrów w okolicach osiem pięć. I tu nie bajdurze, bo naprawdę przeogromna ryba. Jest! Mamy kolejnego klamota na topka.
Uła. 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 Uła, słuchajcie. Uff. <clears throat> Mam nadzieję, że będzie poprawiony. Ale klamot. Ojej, ja go widziałem. Uuu. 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 Słuchajcie, ja go nie mogę w ogóle naruszyć. Uuu. Ojej, żeby mi tylko nie spadł. Muszę odkręcić hamulec, bo może być słabo złapany. Uuu. Jest osiem dych kolejne. Uuu. Ojej. Co tu się dzisiaj wydarzyło, słuchajcie. Jestem przekonany, że to jest kolejne osiem dych. No albo pod. Uuu. Uuu. Nie. Uuu. Nie no, ośmiu może nie będzie miał. Uuu. Ale siedem dyszek na spokojnie. I na topka, słuchajcie. Uuu. Co tu się dzieje w ogóle? Nie no, kolejny klamot jest. Ale nie będzie miał ośmiu dych, ale będzie miał siedemdziesiąt parę. Przesilna ryba. Ojej. Ole rybsko. He. Pięknie zeżar. Nie no, będzie siedem, siedem spokojnie ma. Chodź tu. O, dobra, już jest spompowany. O! siedem dych to ma na, ba na bank. Na bank. Ale zmierzę go. Zobaczcie. Kolejny gruby. Kolejny gruby boleń. Zobaczcie. Kolejny gruby bolo. Zmierzę go z ciekawości, bo ten jest dużo, dużo mniejszy. Co najmniej ze dwadzieścia centymetrów od tamtego klamota.
Bo tamten, tamten, słuchajcie, ledwo mi się w podbieraku mieścił, nie? A tego wyczepię zaraz i go tak miareczką liznę, bo poszedłem do samochodu, słuchajcie, po miarkę e, zapasową mam w samochodzie, tak? Nie sądziłem, że gdzieś posiałem moją matomiarkę, ale pięknie zjadł, ojej. Pięknie. Niesamowita ryba. Puszczam ją do wody, słuchajcie. Leć, pięknie zgarnął topka. Ale łopata. Pięknie, papa. Ale ty to byłeś w porównaniu do tamtego popierdółka. Niesamowicie się cieszę. Jest kolejny dzień konia. Na razie cztery rybki. Jest nieźle. Nieźle? Jest bardzo dobrze. Co ja mam wam powiedzieć? Ja już dawno nie miałem takich dni nad Wisłą. Podobno teraz wszyscy mówią, że na jesieni to najłatwiej jest nałowić. Takiego wała jak Polska cała. Zwiedziliśmy, słuchajcie, no kilka dobrych główek na Wiśle, żeby namierzyć ryby. I to nie jest tak, że przyjeżdżacie na pierwszą lepszą i łowicie. Metoda, przynęta. Nie wystarczy rzucić przynęty, tylko słuchajcie, do wody i kręcić kołowrotkiem, bo kręcić kołowrotkiem to każdy potrafi. Mam nadzieję, że te filmy coś wam podpowiedzą, troszeczkę was podszkolą. Ja nie czuję się e, upoważniony, słuchajcie, do zdradzania jakiejś tam takiej wiedzy, e, bo ja sam tak naprawdę e, dopiero zaczynam łowić na jesieni bolenie. To są moje pierwsze bolenie na jesieni w życiu w tym roku. Zazwyczaj łowiliśmy przez cały okres letni, przez wiosnę, a na jesieni się uganiałem za sandaczami. A teraz te bolenie to jest coś niesamowitego, słuchajcie. A jeszcze czekają nas grudniowe sandacze na Wiśle. Podobno jest szansa złowić jakąś ładną rybkę. Bardzo się cieszę z dzisiejszego dnia i słuchajcie, biorę się dalej za łowienie.